Paweł Błażewicz, Kultura Piwa, Olsztyński Zamek, 27 września 2014 roku. Spotykamy się z panem Markiem Jakubiakiem.
Witam, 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 witam. Ponownie witam.
Ponownie, tym razem na naszej warmińskiej ziemi. Okazja, dla której się spotykamy, to otwarcie sezonu piwowarskiego oraz informacje o tym, jak Warmia w piwowarstwie się zmienia. No i pan Marek jest naszym najlepszym gościem, najmłodszym może w rodzinie, ale bardzo zacnym. Koniec sierpnia to sensacyjna informacja. Grupa Browary Regionalne Jakubiak kupiły browar w Biskupcu, jeden z najpiękniejszych browarów na naszym terenie. Co więcej, no, nie byłoby to inaczej, gdyby nie okazało się, że browar ma wznowić działalność. Panie Marku, skąd pomysł na zakup browaru w Biskupcu i jakie plany?
No, to niby proste pytanie, ale jednak bardzo trudne. Skąd pomysł? Ja mam taki pomysł, żeby ratować browary, które można uratować. I to jest cały pomysł. Natomiast browar w Biskupcu jeszcze tylko troszeczkę trzeba było, żeby faktycznie przestały istnieć. Działki były już podzielone. Jeżeli wszedłby plan zagospodarowania nowy, to ten browar przestałby istnieć i w ostatniej chwili jeszcze zdążyłem go uratować. Browarów w takiej sytuacji jeszcze jest parę w Polsce. Ja się przyglądam im bacznie, patrzę, tak jak i w Tenczynku był taki moment, że wyczekiwałem 2 lata, aż syndyk masy upadłościowej podzielił to na działki i chciał sprzedać pod deweloperkę. I to był ten moment, w którym ja muszę wejść już, bo to jest ten ostatni moment, w którym można jeszcze taką nieruchomość po browarze uratować. No bo trzeba sobie jasno powiedzieć, to są nieruchomości po browarze. Warzelnia, która tam jest, jest nie do używania. Nawet jej uratować za bardzo nie można, ona będzie jako eksponat. Natomiast ja ten browar wyposażę w nowe wyposażenie. Jedynie fermentację będę starał się ratować. Tam nie ma ani leżakowni, nie ma ciągów, nie ma maszyn, nie ma urządzeń. Tam może być jedynie muzeum, czyli to może być browar interaktywny polegający na tym, że pokazujemy, jak warzymy dzisiaj piwo i jak warzyło się kiedyś piwo. I to jest w rejestrze zabytków ujęte jako obiekt zabytkowy. Musimy to szanować. No i mi to nie przeszkadza, bo właśnie o to mi chodzi, żeby browary zabytkowe były dalej zabytkowe, żeby to było tak, że w zabytkowym browarze warzy się piwo.
No właśnie, z racji mojego zawodu spotykamy się w moim miejscu pracy w Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie. Chciałem się zapytać, ale odpowiedź usłyszałem sam. Browar w Biskupcu to nie tylko zabytkowy budynek, ale i wyposażenie. No i pan już odpowiedział, że to co da się zachować i wskrzesić w ramach funkcji browarnianych, będzie tak działanie, a to, co pozostanie, będzie tworzyło szansę. Czy w takim razie jest szansa, żeby browar w Biskupcu był miejscem wizyt ludzi zainteresowanych piwną turystyką? Bo ja powiem tak, że gdyby browar regionalny Jakubiak zdecydowały się, żeby turysta, piwny turysta mógł odwiedzić każdy z browarów, to moglibyście organizować pewnie już tygodniowe turnusy.
Czy pan czytał mój biznesplan? <laughs>
Nie, chętnie przeczytam.
No już parę kartek pan widzę ma w głowie poukładanych. To na tym ma polegać, że to znaczy tak na tym to polega, że reaktywowanie starego browaru to nie jest tylko kwestia piwa warzonego tam, ale to jest kwestia oddawania regionowi tego, co się temu regionowi należy. Jeżeli to są tradycje piwne i Biskupiec miał ten browar przez ponad 150 lat, to ja nie rozumiem, dlaczego on go nie ma dzisiaj. Przecież jest popyt na piwo. Przecież piwa są popularne, a browar jest zamykany. To są tak zwane, ja tę sytuację nazywam takimi niezasłużonymi wyrokami dla miejsc, które na to nie zasługują. I to Biskupiec należy do takich miejsc. To jest piękny browar w pięknym miejscu nad rzeką, w pięknej miejscowości, wśród przecudnych ludzi. I ja nie rozumiem, dlaczego ten browar miałby dalej nie działać. On będzie działał, bo akurat miał szczęście. <laughs>
No właśnie, a panie Marku, ponieważ ostatni raz, kiedy rozmawialiśmy na Forum Technologii Browarniczych w Elblągu, zgodziliśmy się obydwaj, że miasto bez browaru to nie miasto, a ja będąc w Biskupcu na początku września widziałem naprawdę szczerą, niekłamaną radość tych ludzi, że ten browar ożywi ich miasto. Oni szczerze, szczerze w to wierzą.
Tak.
Tak samo jest z Braniewem, które doczekało się wznowienia zakładu i od razu to miasto zaczęło pełnią oddychać. A proszę mi powiedzieć w takim razie, jaki jest wstępny plan, bo tej części biznesplanu nie doczytałem. W takim razie, jakie plany w Tenczynku, bo myślę, że zakończenie inwestycji w Tenczynku, ale też uruchomi jakby większą intensyfikację działań w Biskupcu.
Już jest bliskie. No to jest tak jak w taktyce wojskowej. Te siły i środki są w tej chwili w Tenczynku są w tej chwili wprowadzone. Za chwilę stamtąd one przejdą na Biskupiec. To nie będzie. Biskupiec akurat jest w dobrym stanie. Te budynki są w dobrym stanie. Dzisiejszy właściciel dość dobrze dbał o ten obiekt, więc nie mamy problemu, tak jak w Tenczynku na przykład z budynkami i tak dalej, i tak dalej. Tutaj to wszystko jest okej, nie? Więc nie będzie z tym problemu. W Tenczynku był większy problem, dlatego że 70 lat tamten browar w ogóle inną funkcję przyjął. I my odtwarzamy teraz te wszystkie miejsca, w których było warzelnia, była fermentacja, leżakownia. My to od początku w tej chwili budujemy, znaczy budujemy, odtwarzamy jakby tę rolę, a w Biskupcu tę rolę mamy już, prawda? Więc pierwsze projekty już mamy na Biskupiec. Tutaj chciałem Państwa pocieszyć. A jeżeli będziecie chcieli jakby patrzeć, jak to się dzieje wszystko na bieżąco, to zapraszamy na nasze profile facebookowe, w tym i mój prywatny, i tam ja często się wypowiadam na te tematy. Może za bardzo czasami emocjonalnie, <laughs> ale jednak wyrażam swoje zdanie, więc tam jest miejsce tych sympatyków tego wszystkiego, co my robimy w Polsce i dla Polski oczywiście.
No właśnie, serdecznie zapraszamy na profile związane z browarami regionalnymi Jakubiak. Zapraszamy na Kulturę Piwa, na profil pana Marka, choć tam chyba tematy nie tylko browarniane. My wróćmy do tematu browarnianych. Każdy browar w pana grupie to jakby budowanie innej oferty. Czy można śmiało powiedzieć, czy zaplanować, zakreślić, jakimi piwami zaskoczy Biskupiec? Bo ja powiem szczerze, jako młody człowiek zawsze byłem zafascynowany tacą chłodniczą, która dawała tym piwom specyficzny smak, której nie ma, której stelaż pozostał, tak?
Której nie ma.
Bo teraz jako muzealnik muszę powiedzieć, której stelaż pozostał. Ale chodzi mi o to, no, browar Biskupcu był też pierwszym browarem w Polsce, który zastosował kegi, tak? To przyniosło mu olbrzymią sensację, ale no, teraz keg już nie budzi zupełnych emocji, a może jakiś plan, jakim piwem browar Biskupcu mógłby zaskoczyć w przyszłości?
Powiem tak, że no, najlepsze dzieci, jak rodzice robią te dzieci. <laughs>
<laughs> Dobrze, to postaramy się wyciąć.
Okej.
<laughs>
Sorry. <laughs> Nie musicie tego wycinać, natomiast prawda jest taka, że my oczekujemy współpracy. No przecież tutaj macie fanów piwa, macie piwowarów domowych. Podpowiedzcie nam, co chcielibyście, żebyśmy my robili w Biskupcu. My jesteśmy otwarci jak najbardziej. Dlatego też nie chcemy narzucać jakiejś własnej woli. To my nie jesteśmy takimi biznesmenami, którzy przychodzą jak szeryf i zaczynają w tym miejscu rozkazywać. Absolutnie. My się zaadoptujemy. No niestety i ten rejon się musi też zapoznać z tą myślą, że my się zjawiamy, bo zjawimy się tu całą grupą, czyli wszystkimi browarami. Tutaj w Olsztynie będzie dystrybucja naszych produktów i browar Biskupiec będzie poprzez to również pójdzie w Polskę. Dla samego Biskupca to jest nieprawdopodobna kampania reklamowa, dlatego że każda etykieta jest reklamą Biskupca. I powiem tak, że ponieważ zamiar ten biznesowy, tego biznesplanu, tej części biznesplanu, którą pan przeczytał, jest taki, że transparentność polega na tym, że my ludziom w trakcie warzenia pokazujemy, jak się to robi, gdzie się to robi, jak się to konfekcjonuje, to w przypadku Lwówka rocznie odwiedza nas 11 tysięcy ludzi. Proszę sobie zobaczyć, jaka to jest skala chętnych do oglądania starego browaru. Biskupiec będzie miał to samo zjawisko zapewne, bo to jest bliskość Olsztyna i Mazur. Może to będzie skomasowane w paru miesiącach. Natomiast z całą pewnością ta muzealność taka, ciekawość do tego, jak to się robi, czyli ta transparentność nowoczesna będzie dostępna i będzie na pewno skuteczna.
No właśnie, więc nie pozostaje mi nic innego jak podziękować. Z pewnością zjawimy się, kiedy prace się rozpoczną, aby przekazać również naszym widzom, jak one się dzieją. I ja w imieniu warmiaków, ludzi, którzy są stąd, no serdecznie dziękuję, że browar będzie miał szansę się wznowić i z niecierpliwością czekam na doniesienia Nie tylko z frontu ideologicznego, ale przede wszystkim z browarnianego, bo piwo ludzi jednoczy, a nie dzieli. Dziękuję serdecznie.
To jest bardzo sentencja ładna, piwo łączy i to jest taki przekaz dla wszystkich, nie?
Zapraszamy, co w Biskupcu, o tym dzisiaj na początku sezonu piwowarskiego na Warmii oraz na pewno na kanałach browarnika Tomka z pewnością, bo ten jest, <laughs> ten jako pierwszy rozmawiał również z nami na temat tego, co w Biskupcu oraz na Kulturze Piwa.
Być może, być może. Dziękuję bardzo.
Panie Marku, dziękujemy.